Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na 11 grudnia 2022 dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i wylosuję karty na dzień dzisiejszy. Król kielichów. Dziś możemy połączyć dobroć z mądrością. W dniu dzisiejszym wydarzą się przyjemne sytuacje, które na twarzy wywołają uśmiech. Dziś na naszej drodze zatrzyma się mężczyzna, który odegra ważną rolę w naszym życiu. Może być zbyt miękki, ufny czy nadwrażliwy. Sprawa, która kiełkuje w Twoim umyśle, ma szansę na realizację. Dziś możemy kontrolować swoje życie uczuciowe. Dziś będziemy służyć dobrą radą. Przed nami, przed Tobą jest uczucie, które będzie odwzajemnione. I tego Ci życzę. Słowo na koniec. Pomoc. Karty anielskie. Radość. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.